W oddziałach szpitalnych pracują lekarze, pielęgniarki, ratownicy medyczni. Ale za skuteczną terapią stoi jeszcze ktoś – farmaceuta. Na co dzień pracujemy w aptekach szpitalnych i działach farmacji szpitalnej.
Apteka szpitalna to centrum kontroli leków. Praca farmaceuty zaczyna się tu. Od zamawiania i przyjmowania leków, po ich przygotowanie i wydanie na oddziały. Błąd w zamówieniu lub niewłaściwe wydanie leku na oddział może skutkować opóźnieniem terapii pacjenta.
Farmaceuci szpitalni uczestniczą także w tworzeniu szpitalnej polityki lekowej. Kontrolują zużycie leków, monitorują dostępność preparatów, dbają o racjonalne gospodarowanie lekami. Naszym zadaniem jest zapewnienie, by wszystkie oddziały szpitalne miały dostęp do potrzebnych leków.
Farmaceuci monitorują terapię, uwzględniając indywidualne potrzeby pacjentów. Modyfikują dawkowanie, między innymi u osób z niewydolnością nerek, wątroby czy innymi schorzeniami wpływającymi na metabolizm leków.
Farmaceuci szpitalni wspierają również realizację programów lekowych w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Dbamy o zgodność terapii z wytycznymi programu, zapewniamy ciągłość leczenia i kompletność dokumentacji. Udzielamy również pacjentom informacji na temat działań niepożądanych, pilnujemy schematów dawkowania.
Gdy pacjent potrzebuje specjalnej formy, odpowiedniej dawki, do akcji wkracza receptura apteczna. Tu precyzja to absolutna podstawa. Tworzymy leki dla pacjentów, których potrzeby są niestandardowe. Każdy miligram ma znaczenie.
Nie każdy pacjent może przyjmować pokarm drogą naturalną. W takich sytuacjach włączamy leczenie przez żywienie, a pacjent jest żywiony drogą dożylną. Za przygotowanie takiej mieszaniny odpowiada farmaceuta w aptece szpitalnej, który sporządza mieszaniny żywieniowe w pracowni żywieniowej.
Skuteczne leczenie pacjenta to praca zespołowa. Wspólna analiza, wymiana wiedzy i codzienna współpraca przekładają się na optymalizację farmakoterapii i większe bezpieczeństwo hospitalizowanych pacjentów.